W związku z pandemią COVID-19, podobnie jak wiosną tego roku, Rejonowe Przedsiębiorstwo Zieleni i Usług Komunalnych na zlecenie Miasta Kielce prowadzi dezynfekcję wybranych miejsc w przestrzeni publicznej. We wtorek rozpoczęło się czyszczenie i odkażanie powierzchni przystanków komunikacji miejskiej.
We wtorek 20, a docelowo 90. Tyle wiat przystankowych w Kielcach zostanie umytych i zdezynfekowanych. Prace będą się odbywać w zależności od pogody. Nie będą prowadzone siłą rzeczy w dni deszczowe.
Jako pierwsze oczyszczone i zdezynfekowane zostały przystanki autobusowe na Alei Dziewięciu Wieków Kielc. Lokalizację wybrano nieprzypadkowo, ponieważ to właśnie one są jednymi z tych, z których korzysta najwięcej pasażerów w ciągu dnia.
W tych miejscach potoki pasażerskie są największe, mieszkańców i pasażerów komunikacji miejskiej jest najwięcej i to są miejsca, gdzie najczęściej właśnie gromadzą się Kielczanie korzystający z transportu publicznego. W dalszej kolejności zostaną zdezynfekowane przystanki mniejsze.
Oczyszczanie i odkażanie przestrzeni publicznej rozpoczęło się już w ubiegłym tygodniu. Pracownicy Zieleni Miejskiej przeprowadzili akcję sprzątania i dezynfekcji na 17 ulicach wokół cmentarzy.